Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam. Mamy 22 marca, godzinę 7 rano, niedzielę. A dzisiaj zobaczycie w tym filmie motocykle z Francji. Jedziemy po motocykl z zagranicy, który będzie na handel. Co to będzie, zobaczycie w tym filmie, także zapraszam do obejrzenia. A my co? Ja jadę na gospodarstwo, przesiadamy się w Lagunę, zabieramy przyczepkę i jedziemy. Do zobaczenia na trasie. Sprzęcik już gotowy. 9,5 nalej. No, przednia polata jeszcze, nie? Ale miękka się wydaje, nie? No fajne. No, dobra. Uwaga, żeby cylinder.
Do samego końca, bo
No, na dół. Dobra. A teraz tu za widełki. A ty trzymaj ich, tata.
Za widełki.
No.
Już cyk, 3, 2, 1 i siedzi.
Jest zabawka, nie? A tu jest to wyjście pod kierunki? Co on mówił?
Nie. Tu jest chyba pod kierunek.
Nie no, z dwóch stron.
Czekaj, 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 czekaj.
Kurde, my to się zawsze cieszymy, nie? Jak małe dzieci. No i witam was 2 dni później, we wtorek, 17 godzina, 24 marca. Przed waszymi i moimi oczami najnowszy nabytek, chciałbym wam go teraz zaprezentować. Troszkę opowiedzieć o tym motocyklu. Jak widzicie, jest to Suzuki SFV 650, Suzuki Gladius. Bardzo popularny motocykl w Europie z tego względu, że jest on bardzo, bardzo tani w zakupie. Jest bardzo dobrym motocyklem ze względu na silnik. Motocykl, który nie posiada większych wad fabrycznych, charakteryzujący się niskim spalaniem i jest bardzo, bardzo popularny. Nawet są części tanie do niego, także na motocykl jest dużo, dużo chętnych, dużo zwolenników. Szczególnie przypodobał on się kobietom z tego względu, że jest on bardzo niski, bardzo niską ma dupkę, bardzo niski ma tyłek, przez co kobiety nie mają problemu z dosięgnięciem do tego motocykla. Co chciałbym wam tutaj opowiedzieć o tym motocyklu. Motocykl jest z 2013 roku. Znowu Suzuki. Jak ktoś ogląda kanał, jak ktoś nas zna, to wie, że wcześniej również mieliśmy Suzuki, tylko że GSR-a 600, czterocylindrowca w rzędówce. Tutaj mamy dwa cylindry w układzie V.
I co? Przebieg motocykla około 13 400 km. Motocykl w przeliczeniu na nasze pieniądze, na złotówki polskie, to koszt około 8000 zł. Jest to następca Suzuki SV 650. Szwagier ma SV 650 i mega, mega, mega chodzi ten motocykl. Jest na akcesoryjnym wydechu Miwa. I naprawdę, naprawdę motocykl mega się drze. Bardzo nam się spodobał silnik V2, dlatego skusiliśmy się zakupić motocykl właśnie z takim układem silnika. I jest to właśnie ten sam silnik co w Suzuki SVC. Nowszy, zmodyfikowany, poprawiony w stosunku do poprzedniego, a Suzuki Gladius powstał głównie tutaj na rynek europejski. Jeżeli chodzi tutaj o dane techniczne tego motocykla, no to co, 650 cm pojemności, 72 konie mechaniczne, 64 newtonometry, co naprawdę czuć, to jest właśnie tym się charakteryzują silniki w układzie V, że mają bardzo mocny dół, wysoki moment obrotowy. Robiliśmy jazdy testowe, to naprawdę przy lekkim dodaniu gazu ten motocykl zrywa trakcję i mieli przy delikatnym użyciu gazu. Nie wiem, czy nie jest to przez to, że mamy już dość łyse opony. Oponę mamy też nową od właściciela do założenia z 2018 roku, nówkę oponę. No i nie wiem, czy to wina opony, ale jeździłem właśnie SV-ką szwagra, to nie wiem, czy ma taki wigor ze samego dołu. Tu naprawdę delikatne muśnięcie gazu i motocykl zrywa trakcję. Opona z przodu 120, z tyłu 160, w typowych takich motocyklach 600 to już są 180, tak samo mieliśmy w GSR-ze. Motocykl różni się od SV-ki tym, że jest niestety cięższy. Tutaj już mamy, jak widzicie, ramę stalową, która zwiększyła masę motocykla o 20 kg, jeżeli porównamy poprzedniego SV-a. Pojemność baku to 14,5 litra, można powiedzieć, że 15 litrów i przy dość niskim zużyciu paliwa ten zbiornik starcza na te 300 km. Także jest bardzo fajnie.
I na długo starcza nam te paliwko, można sobie wyskoczyć nad morze i chyba nawet wrócić. Jeżeli tutaj chodzi o jakieś dane techniczne, no to mocy nie ma może zbyt dużo. Jeżeli chodzi o te konie, tak jak mówiłem, 72 konie, prędkość maksymalna to na pewno ponad 200 śmiało. Jeżeli chodzi o przyspieszenie do setki, o sprint do setki, to jest to w okolicach 4 sekund. Jeżeli się ogląda filmiki na YouTube, no to ten dźwięk nie jest taki porywający. Jak się nie słyszy tego na żywo, to naprawdę dźwięk nie urzeka. To naprawdę trzeba usłyszeć na żywo, poczuć i wtedy można się zakochać w tym silniku. Tak jak my, bo mi się ten w ogóle motocykl nie podoba. V2 na zwykłych takich seryjnych wydechach to w ogóle dla mnie porażka. Chodzi jak mój tam chiński motocykl, który mam w garażu, 50. Dlatego zawsze wolałem czterocylindrowe rzędowe silniki, jak są w sportowo-turystycznych motocyklach. Co tutaj mogę Wam więcej powiedzieć na temat tego motocykla? Siedzenie, wszystko jest. Jeżeli chodzi o uszkodzenia. To opona do wymiany, oponę mamy. Motocykl miał wywrotkę, tu było połamany zadupek, ale właściciel już zdążył zamówić, założyć niektóre rzeczy, na przykład ten tylny zadupek, nie zamówił zamka, a zamówił zadupek, także jest to już założone. Nie ma kierunkowskazów, kierunki mam z poprzedniego motocykla jednego, także czekamy jak na razie na zaślepki. Zaślepki około 15 zł kosztują takie i podłączymy kierunkowskazy. Jak go przeprowadziliśmy, już grzebaliśmy trochę przy nim w niedzielę, jak to my zawsze podjarani, jak małe dzieci się cieszymy z motocykli, z samochodów, które mamy. Można powiedzieć, że urodziliśmy się na siedzeniach samochodów i motocykli. I co nie było? Odpaliliśmy motocykl, nie było światła, szukaliśmy miernikiem. Jak wiecie, mam miernik, bardzo przydatna rzecz, bardzo pomocna. Po grubym szukaniu, po 2 godzinach szukania prądu, dlaczego nie palą się światła, okazało się, że tutaj był kabelek przerwany, zasilanie świateł idzie ze stacyjki. Zrobiliśmy to, światła działają. Tu był pęknięty też uchwyt od lusterka. Uchwyt mieliśmy od Husqvarny SM, bo mieliśmy też Supermoto, tam dostaliśmy kilka kompletów klamek, także zobaczcie, można powiedzieć, że pasuje idealnie. Taka mała prowizorka, nie prowizorka, wygląda to bardzo fajnie. I co? Lusterko jedno jest, drugie będzie zamówione.
I z tej strony wszystko wygląda ok. Tu jakaś tam drobna, drobna ryska, rama, wszystko można powiedzieć, że w salonowym stanie. Tu była też przepalona w lewym lub w prawym kierunkowskazie żaróweczka, żarówka za 6 zł zakupiona w sklepie motoryzacyjnym. Dzisiaj założona przez Kamila. Motocyklem będzie jeździł Kamil. Tu zobaczcie, motocykl był też położony na tą stronę, miał małą wywrotkę. Tutaj są drobne rysy. Poszczerbiony tutaj znaczek S Suzuki. Może kupię, około 30 zł to kosztuje, albo nie, zobaczymy. Tutaj zobaczcie też trochę starta klamka. Trochę starta klamka. I też ściągnęliśmy wszystkie plastiki, żeby zobaczyć, czy faktycznie motocykl nie miał jakiejś głębszej historii. Żeśmy go dokładnie sprawdzili w garażu z Kamilem i z tatą. Motocykl wygląda bardzo fajnie. Tutaj też jakieś drobne ryski na kapie tego silnika. A tak to motocykl w bardzo dobrym stanie, wygląda jak z salonu. Wiadomo, można powiedzieć, że są to zwykłe ślady użytkowania. Może za chwilę dla Was odpalę motocykl, go schowamy. A i tutaj brakuje, zobaczcie, zamka do otwierania kanapy. I to by było wszystko. Tylko jechać na przegląd, zarejestrować, ubezpieczyć i cieszyć się z jazdy. Motocykl będzie na sprzedaż. Motocykl będzie na sprzedaż za pół roku. Nie wiem, za kwotę około 11 tysięcy, myślę. Jeżeli koronawirus minie do października, czy tam do listopada, to myślę, że motocykl będzie na sprzedaż, a jak nie, no to cały czas będziemy nim jeździć. Bardzo, bardzo fajny motocykl. Meganka też jest na sprzedaż. Mam też dla Was dwa kłady nasze chińskie na sprzedaż. Także może podeślę zdjęcia, ktoś będzie zainteresowany, może coś Wam pokażę. I co, to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację motocykla.